Dobra, moi drodzy, witamy w Jeszcze Więcej, w programie, w którym absolutnie nie umieliśmy niczego rzucić, trafić.
Czekaj. O.
Nie wiem, czy były jakiekolwiek miejsca, gdzie my trafiliśmy coś blisko i dobrze.
Poczekaj. Nie może tradycja zostać tutaj zniszczona, może sobie zacząłeś, ale witamy w jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej tego, co było wcześniej, a dzisiaj były międzynarodowe właśnie dziwne dania.
Kawę Etiopii.
Dziwne dania, to znaczy musieliśmy zgadywać.
Nie były one dziwne, one były proste. Jedyne chyba, co wiedzieliśmy tak na pewno, to była etiopska kawa i tego...
I tak nie do końca.
Robaki.
Nie!
Robaki,
W życiu!
Robaki wiedzieliśmy.
robaki wiedzieliśmy.
Mówiliśmy, że to są okolice Indii.
Nie, ja, nie, ja wiedziałem na pewno, że to kawa akurat.
Na pewno wiedziałeś.
Tak, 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 bo ty rzucasz pierwsze, ja ci nie mówiłem, na pewno. I robaki Tajlandii dobrze wiedzieliśmy.
Tak, robaki były zdecydowane.
To były dwie rzeczy. Sałatka Cezar to słynny Juliusz Cezar, zdobywając Galię, wymyślił.
Ja w ogóle w U S A celowałem.
To nie to.
Sernik. Ja, o, sernik ja wiedziałem, że Grecja, co nie, ale dałem się zmylić kompletnie.
Tak, dałeś się zmylić, ja bym nie wiedział w ogóle.
No.
Hamburger nie wiedzieliśmy zupełnie.
Tak.
Croissant nie wiedzieliśmy zupełnie. Tatar nie wiedzieliśmy zupełnie.
Nie wiedzieliśmy zupełnie.
Kawę wiedzieliśmy. No, no, zostaliśmy ograni w tym odcinku.
Czyli, ba, czyli dostaliśmy to dokładnie, co chcieliśmy.
Co chcieliśmy, dostaliśmy.
Jeden do jednego.
I jeszcze drugi e, tutaj zarzut taki do nas własnych. Nie wiem, czy mamy wypocone ręce, czy co ciężko powiedzieć, ale dzisiejsze rzuty były po prostu przerażające.
Tak, myślę, że to jest okropne.
Nie umieliśmy dzisiaj rzucać za grosz i to jest shame on us.
Okropne.
E, tak, to jest śmieszne.
Ale to jest śmieszne.
To może coś ci smakowało stąd wyjątkowo?
Uwielbiam tatara.
Lubisz?
Tatar jest moją miłością, w sensie...
Mi sernik ten smakował, bo wyjątkowo był bez rodzynek, jak każdy dobry sernik być powinien.
No, to znaczy nie wyjątkowo.
Tak, klasycznie.
Klasycznie był, klasycznie był bez rodzynek, co nie?
Mhm.
To nie jest żaden wyjątek.
Możesz opowiedzieć o tym, co zacząłeś mówić o croissantach, jak byliście teraz na wakacjach.
Tak, jak byliśmy na croissant... Nie, to w ogóle strasznie mam problem, jeżeli chodzi o żywność w Polsce, z powodu żywności, jaką mamy w Polsce w supermarketach.
Mhm. Jakościowo oczywiście.
Tak, nie chodzi mi absolutnie o naszą polską żywność, o nasze polskie produkty, które są dobre. Bolą mnie wszystkie produkty sprowadzane z zagranicy, które są z produktami drugiej kategorii, które mają gorsze składniki, które mają gorsze komponenty.
Bo historia dotyczyła tego, że jak croissanty mieliście w Holandii na, na wakacjach, to następnego dnia...
To na następny, następnego dnia nadal były chrupiące, świeże, fajnie się rozrywały. I tutaj myślałem, że jak sobie wezmę tego croissanta, to też się tak... No właśnie.
To jest taki system taki supermarketowego pieczenia chyba ich, nie? Bo to one są w tych supermarketach najczęściej tak robione. Więc nie wiem, ciężko powiedzieć.
Je trzeba inaczej wypiekać. W ogóle system, w ogóle cały proces, wiesz, jak gadaliśmy o Aleksie, który zrobił croissanty, to jak on zazwyczaj robi serię na dany temat dwu-, trzyodcinkową z croissantów, ma chyba siedem czy osiem odcinków, co nie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, nie znam się w ogóle. No. Dobra, jest Francuzem, musiał zrobić siedmiodcinkową serię na temat croissantów, bo nie uwierzyłbym, że zrobiłby ją, nie wiem, krótszą niż czterdzieści odcinków.
No oczywiście, że... No.
Um, jest to na pewno.
No.
Jestem kompletnie zadziwiony pochodzeniami tych, kurde, dań i bardzo się cieszę, że chłopaki super zrobili research na zasadzie zmylenia nas, kompletnego zmylenia nas.
Tak. Bardzo ciekawy odcinek. Tak, tak, tak.
I ma też walor edukacyjny, to też zawsze fajnie.
Ma bardzo, ja bardzo lubię, jeżeli odcinek ma właśnie taki, nie taki mocny, taki twarz, tylko taki fajny, delikatny.
I ja byłem przekonany, że ta Mongolia, mówię, obejrzałem o tych śniadaniach tutaj.
Tak, że już wszystko wiem.
Serio?
Obejrzałem jeden film na YouTubie? Wiem wszystko.
Wszystko wiem, tak jest na YouTubie, totalnie, że będziesz jeden film, jesteś ekspertem. To jest tak jak teraz właśnie masa osób jest teraz ekspertami w dziedzinie um, reaktorów nuklearnych. Obejrzyj Czarnobyl. To jest tak.
Dokładnie, albo na przykład w dziedzinie samego YouTube'a, co nie, jeżeli ktoś obejrzy film, jak YouTuber pokazuje swoją analitykę, jak działa YouTube, no to przecież już wszystko jest jasne.
Tak. Eee, wszystko wiemy, oczywiście, że tak.
Dokładnie. Ale to tak ze wszystkim jest.
Z każdą dziedziną tak jest.
To jest w ogóle jakiś się nazywa,
Efekt Dunninga-Krugera, tak to się chyba nazywało?
Tak, dokładnie tego, że, im, że jeżeli poliżemy jakiś, poliżemy jakiś temat, ale nie mamy o nim całkowicie w ogóle wiedzy, ale mamy to i świeża wiedza dla naszego mózgu, wtedy się czujemy ekspertami.
Benninga-Krugera, nie pamiętam. Jak masz, ma, nie masz wiedzy w ogóle, to. Tak. Myślimy, że jesteśmy na górze.
Im więcej i o, szyb, bardzo szybko spadamy w sam dół, jak się okazuje, że tego jest bardzo dużo i powolna wspinaczka do góry.
Poznajemy, tym wiemy, jak dużo nam brakuje. Niech mi ktoś to sprawdzi. To jest efekt Benninga czy Deninga? Benninga.
Den, den, Deninga.
Deninga Krugera. To chyba Gimper też o tym wielokrotnie mówił.
Tak.
A to jest bardzo powszechne w ogóle w nauce. To, to jakby ten efekt.
To jest jedna z takich śmiesznych krzywek, tak, które warto przywołać, bo od razu brzmisz o pięć I Q więcej, co nie?
To prawda, to prawda.
Ale dziesięć plus pięć to tylko piętnaście, zatem to nie jest zbyt imponujące, ale imponujące na pewno były te wszystkie dania.
I robaki były niezłe.
Tak, smakowało jak węgiel. W sensie, tak, ja się stęskniłem.
No, dawno nie jedliśmy robaków. W sensie myślałem, że już dawno nie jedliśmy. Trochę tęskniłem się za robakami też.
Stęskniłem się za...
Ta kawa czarna. Jaka to jest kawa w ogóle, chłopaki?
Czarna kawa, zwykła, zwykła
Zwykła.
Kawa rozpuszczalna firmy Kawa.
czarna kawa.
Nie, no myślałem, że się postaraliście zrobić jakąś taką, wiecie, czarną, czarną, jakąś zmieloną z, i tak dalej. No taką miałem, taką miałem nadzieję czasami. Tak było.
Tak było.
Tak było, na pewno.
A, no to słuchajcie, jak tak było, to zapraszamy was również na każde było w każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie osiemnastej. Cześć!
Cześć.